How delightful.
Dobra, tylko co my tu mamy? O, to może być dobre, nie? Zmieniliśmy niepochlebny wstępniak na inny, który znaleźliśmy w dyrekcji Baldura. Jeszcze gazeta nie powinna zaszkodzić naszej reputacji. Pięknie.
Paper's printing right now, pal. Should be on the streets tomorrow.
Dzięki. <laughs> Pięknie. A, nie mogę się tepać. Okej, okej. Dobra, tepnąć nie mogę. To teraz tak, pytanie, jak stąd wyjdziemy? <laughs> Wyjdziemy chyba. Jak mi się wydaje, że tędy wyjdziemy, tylko musimy zmienić przebranie. Pięknie.
Halt, citizen. Submit to inspection. In the name of Lord Enver Gortash.
The parasite reels in your skull. Something within the Steel Watcher tugs at your mind.
Siema, siema, Magnum. Okej. Okay. Zobaczmy. Jestem praworządnym obywatelem i mogę odejść. 20? Holy shit. <laughs> Dobra, zobaczmy, czy nam się uda. 20. No tej mądrości to za dużo nie mamy, nie? Inteligentni może by jesteśmy, ale mądrość jest do bani u nas. <laughs> Jak tam, Magnum? Jak tam, Dzionek? Jak tam sobotka ci mija? Jak tam ci mija? Ja mam zagrychę w postaci chipsów. Przy okazji jeszcze. Haha. Dobra.
The parasite reels in your skull. Something within the Steel Watcher tugs at your mind.
God damn it to hell! Jeszcze raz. Do dupy? Co? Czemu?
Ja akurat nie narzekam. Cały tydzień taki roboczy mi bardzo szybko minął. Jakoś mocno nie narzekałem. No, dzisiaj odwiedziłem mamę, więc zaliczony dzionek też spoko. Przyszedł mi nowy headband do słuchawek, więc wymieniłem od razu, więc też jest super. No jeszcze mnóstwo innych rzeczy muszę porobić, ale to swoją drogą. <laughs> Ale ja jakoś nie narzekam. Nie ma tragedii.
The parasite reels in your skull.
Dobra, spróbujmy.
Something within the Steel Watcher tugs at your mind.
No nie da się, kurde. Mamy za mało ten, nie? Masz kłopoty z pewną instytucją? No. No, spoko, spoko. Wiesz, jak to jest coś mega, mega, mega prywatnego, no to nie ma co gadać na wizji, no to wiadomo. Bo to wiadomo, to jest prywatna rzecz, to zostaje w prywacie. No. No to mówisz, że nieciekawie. To niedobrze. To niedobrze.
The parasite reels in your skull. Something within the Steel Watcher tugs at your mind.
Ja bym musiał chyba użyć tego wcześniejszego save'a w tym momencie i chyba pójść windą. Bo nic innego nie pozostaje nam, no bo tutaj ten wielki robot, kurde, jest. Musimy się zająć, kurde, też tą miejscówką, gdzie produkują te roboty. Ciągnie się 10 lat? Damn, dekadę? Nieźle. Wiesz, to też trochę jak się za mną ciągnie problem nadciśnienia i w sumie mojej nogi, więc to już prawie 2 dekady, powiedział. Dobra, czyli tędy nie. Gdzie jest tutaj ta winda? Tutaj może tędy.
How much farther can I go? Softer than a whisper.
Dawaj, odpalaj to. Dawaj, dawaj, gdzie to jest? No kurde, what the hell?
Don't want to draw any attention. At the ready.
Nic nie gadają? Ej, może będę mógł wyjść. Nie, dobra, czekajcie, zrobimy sobie jeszcze jeden save. Popatrzcie sobie, co zrobią w Last Epochu. O, czekaj. Last Epoch is an action RPG being built by Redditors. On ambitious. Okay, there's nothing usual. Okej, dobra. A to sobie później poczytam, bo widzę, że długi jakiś artykuł, ale spoko, spoko, dziękować, dziękować.
Not everyone subscribes to what is mine is yours, it seems.
No ej! Świnia. Chciałem tylko wyjść, kurde, nie? Już od razu nastawienie na -5? Tragedia po prostu. Tragedia. No, w razie czego to ten... Pewnie jutro się podzielę jakimiś informacjami. <clears throat> Jak doczytam do końca całość tego artykułu, ale... No, bo dosyć długi wydawał się, a początek w sumie to też nic za dużo nie mówił. Więc pewnie gdzieś tam po środku coś jest ciekawego, bądź też nieciekawego.
Very well.
Dobra. Nie, to nie to. Dobra, co my tu możemy zrobić jeszcze?
Nie wiem, czemu to się w ogóle pododawało. To może tak. Ale cała reszta nie. Przywrócenie kij.
No time to dally.
Nie, dobra, kto tu jest jeszcze na górze? Tu jest...
One with the weave.
Okej. Dobra. Zobaczmy, jakim zaklęciem możemy tepnąć. Czekaj, nie, zwój niewidzialności. Zwój niewidzialności. Dawaj jeden zwój niewidzialności. Dawaj. Bo powinien móc rzucić, nie?
I have a lot on my mind. And well, in it. Light on my feet.
Haha! Pięknie!
No rest for the wicked, I see.
No rest for the wicked.
No time to rest. Not over, then through.
Pięknie. Uff. Okej. Czyli to mamy done. Teraz możemy iść do obozu. Moim zdaniem. Mamy w razie czego save'a.
I want to have a word.
But please, don't look at me.
What?
A letter from Orin.
Metalowe manekiny, które zatańczą do twojej melodii, są posłuszne tylko jemu. Ich stali poczuć się upokorzenie.
Okej. Tak, czy to jest kwestia znalezienia tej odlewni i zniszczenia jej prawdopodobnie. Ale to na spokojnie, dobra. Tu widzę, że nikt nic nie chce pogadać, przynajmniej na chwilę obecną. Dobra. O, to jest to magiczne ten. Lustro, dobra. What? My mamy coś takiego? Nie, my tego nawet nie mamy, nie? What? Ciekawe. Nie, no ja nawet tego nie mam, nie? No, ja takiej rzeczy nie mam. Fajne bugi. Okej. Dobra. Idziemy się wyspać. No ileż można, nie? Żarcie musimy wziąć. A właśnie, zwłoki odłożyć, które nam ciążą. Niesamowicie. Okej. Od razu lżej. Jezus Maria, nie? 80 kilo, nie? Jesus Christ. Sakiewka? Co tu? Aha, to jest to, dobra. Okej, dobra. No to przy okazji sobie poróbmy jakieś porządki może jeszcze. To jest to tak. A, dobra, to jeszcze ten się coś znalazło, widzę.
O, dobra. Potatoesy. Dobra. Są pomidory i inne rzeczy. Elegancko. Tu są jeszcze ryby, nice. Nice, nice. Kiwi. Shit. O, dobrze. Bardzo dobrze. Dobra. To jest tak. To jest, tu jest, tu jest. Dobra. No to jeszcze jest plaster miodu. Ja. Bardzo dużo nam jeszcze zostało tutaj do porobienia, widzę. Otwórz, tu jest jeszcze ta sakiewka z tym. Sortujmy to. Uff, dużo mamy. Dużo rzeczy mamy na sprzedaż. El bagieta. Jakieś grzybki. Świniak jest, łeb. To też jest pięknie. Tu jest jakaś gruszka. Orzeszki. Winogronka. Okej. O, tu są jeszcze jakieś ten kiszki. Pięknie. Elegancko. Co to jest? Piekielny. Gdzie to nie to?
A, to jest najnowsze, bo tu nie idzie nawet wpisać tego, no. Ajajajajajaj. Dobra, tu są jeszcze jakieś winogronka. Kurde, musimy mieć potwierdzone mnóstwo, kurde, tych skrzynek jeszcze. Dobra, tu jest to. Tu jest do ubrania. Tu jest plecak jakiś, ale tu nic nie mamy, dobra. Tu są zwłoki. Tu nie ma nic. Tu są questowe jakieś, dobra. Tu są z itemami, które chcemy, żeby były zachowane. Spoczko. Teraz tak. Pum, pum. Tu jest żarcie. Mamy tutaj to żarcie? Nie, nie mamy potwierdzonego tego z żarciem jeszcze, nie? No właśnie, żarcie. Dobra, to sobie dajemy tutaj to tak. I tu jest jakiegoś awanturnika. Aha, i tu mamy te wszystkie kryształki. Okej. To jest miecz cesarza, dobra. To jest to, dobra. Co to w ogóle jest? To jest finezyjny sztylet. On zostawił. Hełm krzepy. Zręczność. No właśnie. Co tu jeszcze jest? Furia szpiku. To bym zabrał i zobaczył, co to do końca jest. Wykrycie myśli, percepcji. Nach. Nach.
Pelerynki zostawimy, pelerynki się przydadzą do czegoś. Żywioła ognia, niektórzy. Danym żywiołem. Okej. Może być spoko pierścień, nie, to jest pieszczota. Buty kusiego, to zostawmy sobie. Sprężystego skoku. Kusiciela otchłani. Dobra, i co my tu mamy? To są lutnie, więc... To jest to. To jest nam chyba niepotrzebne tak do końca. Czy to możemy sobie odłożyć? Tu jest to, więc tego nie chciałbym tracić. Dobra. Cyk. Tu jest jeszcze żarcie. Tak. Tu jest diamencik. O, tego w ogóle nie mamy. Pięknie. <clears throat> Tu są też jakieś zapasy. Tu jakaś kicha nawet. Perły. Elegancko. O, tu mamy to. Cyk. Pierścień bez klejnotu. To można by było pewnie użyć do craftingu czegoś. Znając życie. Dobra, tu jest to.
Musimy zrobić te porządki. Ewidentnie. A tu jeszcze to, dobra. Zobaczmy to żelazo. A ta sakiewka nie jest u mnie? Właśnie, ta sakiewka jedna jest u mnie. Holy shit, dobra. To musimy gdzieś indziej przenieść w takim razie. To by było to. A, tu jest jeszcze coś jest. <clears throat> Cyk. Bo żadnych innych więcej takich itemów, które byśmy chcieli zachować, nie ma, nie? Są te. Dobra. To jest, żeby zamknąć. To jest, żeby zamknąć. No właśnie. Teraz tak. Otwórz mi to, czyli tak, tego nie potrzebuję już. To później sobie zrobimy. Tu nie ma nic. Tu nie ma nic. Dobra, posortuj mi to. I tu. Dobra, mamy to. Dobra. Nice. Ale itemów mamy jeszcze sporo do sprzedaży. Czyli kupa hajsów. <laughs> A co ja tu mam? O, aha, dobra, to jest to, dobra. Właśnie, co to ja tu mam w ogóle? A, bo to są te. Okej. Szczerze powiedziawszy, na sprzedaż. Mniej kilo będzie dla mnie. Pięknie. Mniej kilo. Ile? 310? O kurde, dobra, zobaczymy, weźmiemy to? No nie, nie można. <laughs> Za ciężkie, za ciężkie. <laughs> Mhm. Dobra, to sobie weźmiemy. Weźmiemy sobie tu jakieś kichy.
Jakieś jabłuszka. Polędwiczki dwie. Zobaczymy, mamy 40? 60 parę mamy nawet, nice. Dobra. Siema, Littlefoot. Masz dość zapasów, tak. Okej. Dobra, mam dość zapasów. Zróbmy sobie to tak. I to jest worek z zapasem. O, o, a. Okej. Dobra. Co tam, co tam? Littlefoot? Jak tam? Dobra, ktoś chce pogadać? Nie, nie. O, ta już wróciła, nice. Pogadajmy z nią.
Ah, ally mine. We are reunited once more. I was just regaling sweet Isabel with tales of our prowess. Very impressive. Thank you for helping, Aylin. That wizard sounded absolutely dastardly.
Oglądałeś pierwszy mecz?